Złociste fale odbijały promienie zachodzącego słońca, gdy spacerowaliśmy wzdłuż brzegu, nasze dłonie delikatnie się muskając. Śmiech Marii mieszał się z odległym krzykiem mew, a przez chwilę wszystko wydawało się idealne. Nasza wycieczka do nadmorskiego miasteczka Olmare miała być ucieczką od codzienności, okazją do ponownego połączenia się i może do rozniecenia gasnącej iskry. Nie wiedziałem jednak, że stanie się też tłem dla ujawnienia sekretów. Wyjazd był moim pomysłem, spontaniczną decyzją podjętą po obejrzeniu nocnej reklamy zachwalającej dziewicze plaże i urokliwe zamki Almerii. Maria wahała się na początku, powołując się na presję w pracy, ale ostatecznie się zgodziła. Spakowaliśmy walizki, pełne nadziei i aparatów, gotowi uchwycić magię nowych miejsc. Każdego dnia odkrywaliśmy zakamarki Almerii, od tętniących życiem targów po spokojne ogrody, robiąc zdjęcia na każdym kroku. Maria, zawsze zafascynowana historią, nalegała, by udokumentować każdy zamek i pomnik. Nasz napięty harmonogram oznaczał jednak pominięcie odległego zamku Elwit, czego wtedy nie uznałem za istotne. Ostatniego wieczoru, gdy horyzont pochłaniał słońce, jedliśmy cichą kolację na plaży. Maria była wyjątkowo milcząca, jej oczy często wędrowały w stronę rozbijających się fal. Chwyciłem ją za rękę, delikatnie ściskając, próbując wypełnić rosnącą przepaść między nami dotykiem. Powinniśmy robić to częściej, co ty na to? Zapytałem, mając nadzieję, że ją ożywię. Tak, było cudownie, odpowiedziała, uśmiechając się, ale jej uśmiech nie sięgnął oczu. Po powrocie do domu rutyna życia szybko powróciła, ale wspomnienia Almerii trwały w setkach zdjęć czekających na uporządkowanie. Pewnego cichego wieczoru w końcu usiadłem, by na nowo przeżyć naszą podróż poprzez fotografię. Moje serce ściskało się mieszanką nostalgii i smutku, gdy każde zdjęcie opowiadało historię śmiechu, krajobrazów i ukrytych dystansów. Wtedy zamarłem. Było tam zdjęcie, które nie pasowało. Maria stała sama przy bramach zamku Elwit. Znak czasu wskazywał, że zostało zrobione późno w nocy, w czasie, gdy rzekomo odpoczywaliśmy w naszym hotelu. Mój umysł pracował na najwyższych obrotach. Jak? Kiedy? Następnego ranka skonfrontowałem się z Marią, trzymając zdjęcie w ręku. Jej twarz zbladła, a jej zwyczajna pewność siebie rozpadła się pod ciężarem niepodważalnych dowodów. Maria, dlaczego byłaś przy zamku Elwit? I kto zrobił to zdjęcie? Mój głos był spokojny pomimo burzy wewnątrz. Wahała się, a potem wylał się z niej potok słów. Ja spotkałam kogoś na plaży pierwszego dnia. Na początku to było nic, tylko rozmowa. Ale potem spotkaliśmy się ponownie. On zabrał mnie tam jednej nocy, gdy spałeś. Przepraszam, Alex. To wyznanie uderzyło mnie jak gorzki jad rozprzestrzeniający się w żyłach. Zaufanie, które w nią pokładałem, rozpadło się przez jedno zdjęcie.
W następnych tygodniach wszystko było jak we mgle, gniew, ból i chłodne kalkulacje. Złożyłem wniosek o rozwód, upewniając się, że pozbawi ją jakiejkolwiek możliwości wpływu lub sympatii. Ujawniając jej zdradę naszym znajomym i rodzinie, patrzyłem, jak jej reputacja społeczna legła w gruzach. Maria się wyprowadziła, a jej błagania o wybaczenie zniknęły w tle mojej żądzy zemsty. Teraz, siedząc samotnie w cichej rzeczywistości, przeglądam resztki tego, co kiedyś było o nami. Zdjęcie zamku Elwit wyróżnia się na tle innych, przypominając gorzko, jak łatwo miłość może zamienić się w zdradę i zemstę. Dom wydawał się nienaturalnie cichy bez obecności Marii. Każdy kąt odbijał wspomnienia, każde jedno ostre jak kolec, przypominające o zdradzie. Błądziłem po pustych pomieszczeniach, z ciężarem moich działań przygniatającym mnie coraz bardziej. Dokumenty rozwodowe leżały porozrzucane na stole w jadalni, tusz ledwie zdążył wyschnąć, a ich ostateczność biła po oczach. Nagle usłyszałem pukanie do drzwi, które wyrwało mnie z zamyślenia. Otworzyłem drzwi i zobaczyłem Toma, brata Marii, jego twarz napiętą od gniewu i zmartwienia. Zanim zdążyłem go przywitać, przeszedł obok mnie, jego oczy przeszukujące puste miejsce, które kiedyś było domem jego siostry. Alex, co ty, do cholery, zrobiłeś? Głos Toma był ledwie kontrolowanym rykiem, a jego pięści były zaciśnięte. Zebrałem się w sobie, gniew znów zaczął we mnie kipieć. Zrobiłem to, co trzeba było zrobić, Tom. Twoja siostra nie była tą osobą, za którą ją uważałem. Tom pokręcił głową, niedowierzanie i rozczarowanie wymalowane na jego twarzy. Mogłeś to rozwiązać inaczej. Nie musiałeś rujnować jej życia. Poczułem przypływ buntu. To ona najpierw zrujnowała nasze, odpowiedziałem, czując, jak stary ból wraca na powierzchnię. Zdradziła mnie, Tom. Okłamywała nas oboje. Tom zaczął chodzić po pokoju, jego frustracja była wyczuwalna. Rozumiem, Alex, ale zemsta? Publiczne upokorzenie? Było warto? Zanim zdążyłem odpowiedzieć, mój telefon zawibrował. Na ekranie pojawiła się wiadomość z nieznanego numeru, z dołączonym zdjęciem. To była kolejna fotografia Marii, tym razem z tym samym mężczyzną z plaży, śmiejąca się w sposób, w jaki od lat nie śmiała się ze mną. Poczułem gorzki smak w ustach, gdy podałem telefon Tomowi. Widzisz? To nie była jednorazowa sprawa. Ile jeszcze dowodów potrzebujesz? Tom spojrzał na zdjęcie, jego gniew zmiękł, a na jego twarzy pojawił się smutek. Po prostu nie mogę uwierzyć, że poszła tak daleko.
Zdeterminowany, aby dowiedzieć się więcej, postanowiłem odnaleźć mężczyznę ze zdjęcia. Kilka telefonów i poszukiwań w internecie ujawniło jego tożsamość: Damien, agent nieruchomości z miasta. W mojej głowie zaczął powstawać plan, którego kontury zarysowały się coraz wyraźniej. Następnego dnia umówiłem się z Damienem pod pretekstem zainteresowania nieruchomością. Spotkaliśmy się w lokalnej kawiarni, gdzie atmosfera była chłodna i biznesowa. Damien był czarujący, z łatwym, rozbrajającym uśmiechem. Alex, prawda? Jakiej nieruchomości szukasz? Grałem swoją rolę, opisując fikcyjną inwestycję, cały czas badając jego reakcję i szukając oznak winy lub rozpoznania. Po kilku minutach rozmowy w luźnym tonie skierowałem temat na Olmarę. Piękne miejsce, Olmare. Byłeś tam kiedyś? Zapytałem, patrząc mu prosto w oczy. Jego reakcja była subtelna, ale zauważyłem krótkie mignięcie zaskoczenia. Tak, kilka razy. Wspaniały potencjał na domy wakacyjne. Przybrałem rozproszony wyraz twarzy. Moja żona bardzo je polubiła. Zbyt mocno, jak się wydaje. Damien zesztywniał, a maska neutralności zaczęła się kruszyć. Twoja żona? Zapytał ostrożnie. Tak, znalazła tam całkiem niezły wakacyjny romans, powiedziałem, cedząc słowa jadem. Zrozumienie malowało się na twarzy Damiena, a on próbował odzyskać opanowanie. Przykro mi to słyszeć, Alex. Relacje mogą być skomplikowane. Spotkanie zakończyło się niejasnymi obietnicami przyszłego kontaktu, ale wychodząc, miałem już jasny obraz sytuacji. Damien był kluczem do zrozumienia zdrady Marii, a ja zamierzałem wykorzystać tę znajomość, aby odkryć całą prawdę. W domu zasiadłem w otoczeniu ciszy i swoich planów. Gra dopiero się zaczynała, a ja zamierzałem pociągnąć za wszystkie możliwe sznurki. Zdrada była coraz bardziej intrygująca, a droga, którą miałem podążyć, zapowiadała kolejne odkrycia. Następnego ranka postanowiłem wykorzystać wskazówki, które otrzymałem od Damiena. Były to nazwiska wspólnych znajomych i osób z Almerii, które mogły mieć więcej informacji o ich relacji. Każda rozmowa, każdy krok przybliżał mnie do pełnego obrazu. W ciągu kilku tygodni udało mi się zebrać pełną dokumentację, fotografie, wiadomości, rachunki. Wszystko, co mogło stanowić dowód zdrady. Mój gniew powoli ustępował miejsca zimnej determinacji. Kiedy byłem gotów, postanowiłem, że cała prawda wyjdzie na jaw na pewnym przyjęciu, na które zostali zaproszeni wszyscy zaangażowani. Wieczór był chłodny, a niebo groziło burzą, gdy zaparkowałem samochód przed luksusowym domem na plaży, gdzie odbywało się spotkanie. Wszedłem do środka z fałszywą maską pojednania. Pokój zamilkł, gdy wszedłem. Maria zbladła, widząc mnie, a Damien odwrócił wzrok. Inni, których nazwiska pojawiły się w trakcie mojego dochodzenia, patrzyli z niepokojem.
Alex, co za niespodzianka, powiedziała Maria, jej głos ledwo słychać. Pomyślałem, że nadszedł czas, aby oczyścić atmosferę, odpowiedziałem z lekkim tonem, który przeczył burzy, która wzbierała we mnie. W końcu wszyscy tu zebrani podzieliliśmy się czymś wyjątkowym, prawda? Napięcie w pokoju było niemal namacalne. Powoli przeszedłem przez salon, spoglądając na twarze zgromadzonych. Widziałem ich nerwowe spojrzenia, szeptane pytania i wyczekiwanie, co stanie się dalej. Byli częścią układanki, którą składałem przez tygodnie świadkowie i uczestnicy zdrady, zarówno aktywni, jak i milczący. Zatrzymałem się przed Marią, patrząc na nią z zimną determinacją. Pamiętasz naszą ostatnią rocznicę? Zapytałem spokojnie, choć moje słowa przeszywały jak nóż. Powiedziałaś, że byłaś wtedy u swojej siostry. Ale tak naprawdę, Maria, byłaś z Damienem, prawda? Maria zamarła, jej twarz stała się kredowo-biała. Wokół zapadła cisza. Damien poruszył się niespokojnie, a inni zaczęli unikać mojego wzroku. Alex, zaczęła Maria, ale jej głos zamarł w gardle, jakby zrozumiała, że nie ma już ucieczki. Odwróciłem się do pary naszych dawnych przyjaciół, wskazując na nich oskarżycielsko. A wy? Wiedzieliście. Widzieliście ich razem. Nic nie powiedzieliście. Milczeliście, kiedy mogliście powstrzymać tę zdradę. Para wymieniała nerwowe spojrzenia, ich początkowa pewność siebie zmieniła się w winę. W końcu jeden z nich wymamrotał. Myśleliśmy, że to nie nasza sprawa. Zaśmiałem się gorzko, spoglądając na nich z pogardą. Nie wasza sprawa? A jednak byliście na tyle zaangażowani, żeby patrzeć na nas z ukosa, wiedząc, co się dzieje. Jesteście tak samo winni jak oni. W tym momencie wyciągnąłem dokumenty i zdjęcia, które przygotowałem. Rozłożyłem je na stole w centrum salonu, żeby każdy mógł zobaczyć. Fotografie przedstawiały Marię i Damiena w kompromitujących sytuacjach, uśmiechy, dotyki, pocałunki, wycieczki, które odbywali za moimi plecami. Każdy dowód zdrady był tam, czarno na białym. Maria patrzyła na te zdjęcia z łzami w oczach, jej ręce trzęsły się. Damien spuścił głowę, wyraźnie zdając sobie sprawę, że nie ma już drogi odwrotu. Inni zgromadzeni spoglądali na siebie zszokowani, niektórzy udając, że pierwszy raz widzą te dowody. To prawda, powiedziałem, podnosząc głos, by przebić szmer rozmów. Przez tygodnie zbierałem te dowody. Nie po to, żeby się mścić, ale żeby odsłonić prawdę. Maria, Damien i wszyscy wy, którzy wiedzieliście, co się dzieje, poniesiecie konsekwencje swoich czynów. Pokój nagle wybuchł chaosem. Niektórzy próbowali się bronić, inni oskarżać, jeszcze inni wstali, żeby jak najszybciej opuścić to miejsce. Maria wybuchła płaczem, a Damien próbował ją uspokoić, choć jego własny głos drżał.
Alex, proszę, pozwól mi wyjaśnić, zaczęła Maria, ale przerwałem jej jednym gestem. Nie ma nic do wyjaśniania, Maria. Wszystko, co mogłaś powiedzieć, przepadło razem z twoją lojalnością. Spojrzałem na nią z zimną obojętnością, choć w środku wciąż czułem palący gniew. Damien spróbował wkroczyć do rozmowy. Alex, wiem, że to, co zrobiłem, było złe, ale... Zamknij się, powiedziałem, patrząc na niego z czystą pogardą. Twoje przeprosiny nic nie znaczą. Straciłeś wszelką możliwość bycia traktowanym poważnie, gdy zdecydowałeś się wejść do mojego życia i zniszczyć je. Spojrzałem po raz ostatni na zgromadzonych. To jest wasze życie teraz. Życie z waszymi decyzjami, z waszą winą i odpowiedzialnością. Ja jestem wolny. I żaden z was nie będzie więcej częścią mojego świata. Odwróciłem się na pięcie i opuściłem dom, pozostawiając za sobą ruinę relacji i ludzi, którzy doprowadzili do mojego upadku. Na zewnątrz deszcz zaczął padać, mieszając się z hukiem fal. Wsiadłem do samochodu, czując ulgę, po raz pierwszy od miesięcy byłem wolny od kłamstw. Droga powrotna do domu była jak katharsis. Deszcz uderzał w przednią szybę, rozmywając światła mijanych samochodów. W środku czułem się równie burzliwie jak na zewnątrz, ale gdzieś pomiędzy gniewem, rozczarowaniem i smutkiem czułem też coś nowego, ulgę. To, co otrzymało mnie w niewoli zdrady i kłamstw, zostało ostatecznie przecięte. Miałem przed sobą pustą kartę, na której mogłem zacząć pisać nowy rozdział swojego życia. Wchodząc do domu, cisza była niemal przytłaczająca. Brakowało tam Marii, ale ten brak nie bolał tak bardzo, jak sądziłem, że będzie. Zamiast tego było coś innego, przestrzeń, wolność, spokój. Zdjąłem mokry płaszcz i usiadłem w salonie, wpatrując się w ciemność za oknem. Przez następne dni życie powoli zaczynało się stabilizować. Chodziłem do pracy, spotykałem się z bliskimi, którzy wspierali mnie w trudnych chwilach. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania, ale i małe zwycięstwa. Odkrywałem, jak to jest żyć bez ciągłego poczucia zdrady w tle. Kilka tygodni później, pewnego wieczoru, telefon zadzwonił. Na ekranie pojawił się numer, który był mi aż nazbyt znajomy, Maria. Przez chwilę wahałem się, czy odebrać, ale w końcu przesunąłem palcem po ekranie. Alex, zaczęła, a jej głos był cichy i zachrypnięty. Chciałam tylko powiedzieć. Przepraszam. Za wszystko. Zamknąłem oczy, czując, jak gniew próbuje ponownie się we mnie rozbudzić. Ale zamiast tego odpowiedziałem spokojnie. Nie musisz już przepraszać, Mario. Wiesz, że to nic nie zmieni. Usłyszałem, jak z drugiej strony wzięła głęboki oddech, walcząc z emocjami. Wiem. Ale chciałam, żebyś wiedział, żałuję. Nie ma dnia, żebym o tym nie myślała. Przez chwilę żadne z nas nic nie mówiło. W końcu odpowiedziałem.
To nie ma już znaczenia. Ja ruszam dalej, ty powinnaś zrobić to samo. Rozmowa zakończyła się szybko, bez dramatycznych słów czy łez. Odkładając telefon, poczułem ulgę. Nie było już nic, co mogłaby powiedzieć, żeby zmienić przeszłość. Ja miałem swoją drogę, a ona musiała znaleźć swoją. Z czasem wróciłem do normalności. Odkryłem nowe hobby, odnowiłem kontakty z dawno niewidzianymi znajomymi i zacząłem dbać o siebie w sposób, na który wcześniej nie miałem odwagi. Zrozumiałem, że zdrada Marii była początkiem końca, ale też początkiem nowego początku dla mnie. Było w tym coś paradoksalnie wyzwalającego. Pewnego dnia, gdy przechadzałem się po parku, zauważyłem, jak słońce przebija się przez drzewa, tworząc złote refleksy na trawie. Było coś pięknego w tej prostocie, w tym momencie, który należał tylko do mnie. Zatrzymałem się, biorąc głęboki oddech i po raz pierwszy od dawna poczułem, że jestem gotowy. Gotowy na przyszłość, która wciąż była niezapisana, ale już moja. Wolna od kłamstw, zdrady i ciężaru przeszłości.